Państwo, na poprzedniej sesji podjęliśmy uchwałę w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego Jacka Piekutowskiego. Zgodnie z prawem pan radny miał taką możliwość prawną, aby wnieść skargę na tę uchwałę do stosownego sądu, tutaj Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Lublinie, co w odpowiednim czasie uczynił. W związku z tym, że jako samorząd jakby pośredniczymy w przekazaniu tej skargi, musimy podjąć, jest to zalecane, by podjąć taką uchwałę. Kto z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie lub w sprawie projektu tej uchwały, proszę o zabranie głosu. Radny Krzysztof Sprawczyk.
Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, ja mam pytanie do Pana mecenasa. Czy w związku z tym tematem właśnie podjęcie tej uchwały jest niezbędne właśnie podjęcie uchwały, a nie normalna odpowiedź na pismo do Naczelnego Sądu Administracyjnego?
Proszę bardzo, panie mecenasie.
Proszę Państwa, kłaniam się Państwu przede wszystkim serdecznie, bo to pierwszy raz nie w tej sali, ale przy tej Radzie, w tak zacnym gronie i dziękuję za zawierzenie mi tych spraw, przynajmniej na chwilę obecną. W odpowiedzi na pytanie Pana Radnego, zgodnie z ustawą Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi, organ, który wydał zaskarżoną decyzję, przekazuje tą skargę do sądu administracyjnego, a tym organem jest Rada. Można przyjąć, i tak się niekiedy przyjmuje, że Radę reprezentuje przewodniczący Rady i to on przesyła taką odpowiedź na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, ale są też takie stanowiska, które mówią, że Rada równie dobrze może nie podjąć uchwały o przekazaniu do skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, co by oznaczało, że zgadza się ze skargą, czyli przyjmuje zarzuty skargi, a w związku z powyższym uwzględnia tą skargę w okresie miesiąca od jej złożenia. W związku z powyższym ja zasugerowałem panu przewodniczącemu, żebyśmy jednak taką uchwałę na sesję przedłożyli, tak żeby później ewentualnie nie było żadnych wątpliwości ze strony sądu administracyjnego, bo takie wątpliwości niekiedy są zgłaszane.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie. Czy kolega radny jest zadowolony z odpowiedzi? Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. Uchwała nie była opiniowana przez Komisję Rady z uwagi na to, że trudno przypisać jej treść do zaopiniowania przez którąkolwiek z komisji. W związku z powyższym poddaję projekt uchwały, czy uchwałę raczej druk numer 14/4/2015, poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Proszę policzyć.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny podjęciu tej uchwały? Nie widzę. Kto wstrzymał się od głosu? Dwie osoby. W takim razie, proszę Państwa, za przyjęciem uchwały było 12 radnych, dwie osoby się wstrzymały, przeciwnych głosów nie było. Zatem stwierdzam, że uchwała została przyjęta przez Radę Miasta. Kolejny projekt uchwały w punkcie 5 punktu 8 to jest uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości stanowiących własność miasta Radzyń Podlaski oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na czas oznaczony dłuższy niż 3 lata lub na czas nieoznaczony. Druk numer 15/4 na 2015 rok. Tym projektem uchwały zajmowała się Komisja Rozwoju Gospodarczego Miasta. Proszę o przedstawienie opinii.
Komisja jak poprzednio zaopiniowała pozytywnie uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości stanowiących własność miasta Radzyń Podlaski oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na czas oznaczony dłuższy niż 3 lata lub na czas nieoznaczony, druk nr 15.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby wnieść poprawkę do uchwały lub zabrać głos na temat treści tej uchwały? Radny Mieszkowski, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, ja chciałem zapytać, skoro w uchwale jest mowa o szczególnych przypadkach tylko i wyłącznie, to czy nie możemy tych szczególnych przypadków zostawić no, dla Rady jako dyskusję na sesję? Bo podejrzewam, że tych szczególnych przypadków może być kilka bądź wcale ich nie będzie.
Dobrze, czyli zatem jaki jest wniosek radnego, żeby wykreślić to? Jakiś zapis z tej uchwały?
No, żeby uchwały
To znaczy ja chciałem powiedzieć, że gdy wykreślimy w szczególnych przypadkach, to w zasadzie nie będzie tego podpunktu. Natomiast jakby radny chciał przedstawić wniosek, co należy...
o niepodejmowaniu tej uchwały.
O niepodejmowanie apeluję. Pan burmistrz chciałby zabrać głos w tej sprawie, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, szanowni panowie przewodniczący, szanowni państwo radni. Otóż kiedy przeczytamy tytuł tej uchwały, to tak naprawdę to nie do końca wiadomo, o co chodzi. I dobrze jest mówić o konkretach. Otóż miał miejsce taki oto przypadek w ostatnich miesiącach, zresztą to już trwa około roku chyba. Otóż jeden z mieszkańców Radzynia przebudował część infrastruktury miejskiej, czy też może inaczej, zlikwidował napowietrzną linię energetyczną, poprowadził przewód elektryczny terenami miejskimi i teraz byłaby ustanowiona odpłatna służebność. Czyli krótko mówiąc, ten ktoś, kto przebudował tą linię energetyczną, musiałby jeszcze miastu, na własny koszt przebudował, musiałby miastu płacić jeszcze tak zwaną służebność gruntową. Więc, proszę Państwa, powiem Wam zupełnie szczerze Państwo, no to byłoby nielogiczne. Człowiek naprawdę robi coś dobrego, owszem dla siebie, ale też modernizuje linię energetyczną na własny koszt. I miasto jeszcze byłoby zobowiązane naliczyć mu opłaty z tytułu tak zwanej służebności gruntowej. Dlatego też zwracam się do Państwa z tą prośbą, abyśmy przyjęli tej treści tą uchwałę, bo w ten sposób, tak, na moją decyzją, ta osoba zostanie zwolniona z tych opłat i zostanie ustanowiona tak zwana nieodpłatna służebność. Czyli krótko mówiąc, no, człowiek za to, że wykonał pewną pracę na rzecz miasta, jeszcze miałby być obciążony należnościami. Chcemy się tego wyzbyć, tego w takich szczególnych przypadkach, takiego obowiązku. To tak chciałbym wyjaśnić istotę tej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wyjaśnienia panu burmistrzowi. W zasadzie wniosek radnego to jest taki, żeby głosować przeciwko podjęciu tej uchwały. Tak rozumiem? Proszę? Wycofuję radny wniosek. Dziękuję serdecznie. Czy ktoś w tej sprawie chciałby zabrać jeszcze głos lub wnieść poprawkę? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Szanowni Państwo, kto jest za przyjęciem uchwały druk nr 15 /4 na 2015 rok? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła uchwałę. Przechodzimy do kolejnej uchwały.